Panie kapitanie, ustawa o obronie ojczyzny z 2022 roku pokazała, że są różnego rodzaju ochotnicze formy odbycia służby wojskowej. Panie kapitanie, jakie to są formy?
Więc najciekawsza oferta moim zdaniem to jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa. Jest to oferta skierowana dla osób pełnoletnich. Osoby oczywiście muszą też posiadać polskie obywatelstwo i nie być karane za przestępstwa umyślne.
Czyli teraz można śmiało powiedzieć, że wojsko wychodzi naprzeciw do społeczeństwa. Różnego rodzaju formy odbycia zasadniczej służby wojskowej powodują, że odbycie służby wojskowej jest bardzo atrakcyjne dla młodego człowieka.
Tak, jak sama nazwa wskazuje, jest to dobrowolna forma służby i wychodząc naprzeciw zainteresowaniom, można to potraktować w dwojaki sposób. Albo jako przepustkę do służby zawodowej dla osób, które myślą o służbie zawodowej jako żołnierz, o zawodzie żołnierza, albo dla osób, które chcą się sprawdzić, zrobić coś dla siebie, przeszkolić się. Jest to doskonała okazja do tego, żeby poznać od podszewki życie w jednostce wojskowej. No i podczas tych 28 dni, które kończą się złożeniem uroczystej przysięgi, mamy możliwość poznania podstaw strzelectwa, podstaw musztry. Te 28 dni wygląda w ten sposób, że jesteśmy skoszarowani na terenie jednostki, mamy zapewnione wyżywienie, umundurowanie, są przeprowadzane zajęcia z żołnierzami zawodowymi, są wyjazdy na poligon i oczywiście jest wynagrodzenie, uposażenie w kwocie 4560 zł brutto, na które możemy liczyć właśnie za odbycie tych 28 dni szkolenia.
Panie kapitanie, kto może skorzystać z takiej formy ochotniczych, jeżeli chodzi o służbę wojskową?
Wszyscy, którzy chcą spróbować dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, są najpierw kierowani na badania psychologiczne oraz muszą posiadać zdolność do służby wojskowej orzekaną przez lekarza. Jest to zapewnione też w WCR-ze w Rybniku. Można się umówić na dany termin. Te badania są przeprowadzone w naszej siedzibie w Rybniku.
Gdzie przede wszystkim zasięgnąć informacji o tych formach ochotniczej służby wojskowej?
Zapraszamy na portal Zostań Żołnierzem. Poprzez ten portal można się zalogować, złożyć swój akces. Pracownik Wojskowego Centrum Rekrutacji skontaktuje się z osobą zainteresowaną. Można też skorzystać z infolinii, która została uruchomiona na te potrzeby, ale oczywiście zapraszamy do kontaktu bezpośredniego. Można dzwonić do WCR w Rybniku albo przyjść osobiście, porozmawiać z naszymi rekruterami.
Ochotnicza forma odbycia służby wojskowej to jest pewien etap, który może zakończyć się służbą zawodową.
Tak, jest to pierwsza droga, którą trzeba przejść, aby zostać żołnierzem zawodowym. Jeżeli osoba bez przeszkolenia wojskowego myśli o służbie zawodowej, musi odbyć taką dobrowolną zasadniczą służbę wojskową w wymiarze 28 dni. Jest to szkolenie podstawowe, które można także kontynuować w drugim etapie. Jest to szkolenie specjalistyczne, które trwa do 11 miesięcy. No i jest już w takiej formie jak służba wojskowa żołnierza zawodowego, czyli jest to na etacie w jednostce wojskowej z 7:30 do 15:30.
Panie kapitanie, zapraszaliśmy do Rybnika, ale podobno nie tylko Rybnik. Jeżeli chodzi o mobilne punkty rekrutacji, można spotkać je także na terenie administrowanym przez Wojskowe Centrum Rekrutacji.
Tak, tak jak pan powiedział, można nas spotkać tutaj na całym terenie administrowanym poprzez wszelakie imprezy sportowe, czy też wydarzenia patriotyczne. Taką najbliższą dużą imprezą, na której będzie można nas spotkać i także żołnierzy zawodowych, sprzęt wojskowy, będzie ślubowanie uczniów klasy pierwszej oddziału przygotowania wojskowego w Jastrzębiu-Zdroju.